Ale, ale przyszedł dzień, w którym podbijemy tą twierdzę właśnie za mną. Widzowie, twierdza, nie wiem, to nie jest twierdza, nie wiem, jak to się nazywa. Ten domek pillagerów, ten grzybek taki. Widzowie, dzisiaj będzie reakcja palionki na pierwszy najazd. Jak wiecie, palionce zmienił się głos, brzmi inaczej, yy, lepiej, no lepiej, lepiej mi się <laughs> słucha teraz, bo wcześniej bolały uszy trochę. Yy, widzowie, zostawicie łapy do góry, subskrybujcie kanał, bo dużo osób ogląda, nie subskrybuje, macie na to pięć sekund. No te dwie rzeczy, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dziękuję każdemu oczywiście za wszystko, bo naprawdę pniemy serię w górę, a będzie się jeszcze działo. E, za jakieś kilka dni będziemy, planowany jest, e, planowane jest wybudowanie jakiegoś wieżowca, czy bądź jakiegoś wyższego budynku, żeby, prawda, e, Palionowo się bardziej rozwijało. A patrzcie tam, co się dzieje. Jak wiedzą, teraz, teraz, ale teraz się nie powiększyło chyba, tak, tak mi się wydaje, że jest tak samo jak, jak wczoraj. Czyli jest tyle samo śniegu. Nie wiem, to już coraz, coraz bardziej mnie tu martwi ten śnieg, nie wiem znikąd, a się bardzo cieszyłem tą wioską, a jak tu będzie zima, to mnie tu nie dam rady. No dobra, widzowie, co? Idziemy najpierw po Dave'a, bo sami nie damy rady oczywiście z palionką dać najazdu. Chyba, chyba, chociaż mam dobre itemy. Cześć, cześć Dave. Witam, jesteś przygotowany na najazd?
Cześć, cześć, cześć. Jaki najazd dzisiaj robimy?
Najazd, no ten, na ten domek idziemy, a potem y, najazd, no. Tutaj będzie, w tej wiosce.
Dobra, to zanim zaczniemy, suchar na dziś.
A, właśnie, nie było sucharów!
To...
A to dawaj z palionką, poczekaj, palionka też musi być przy tym.
Tak, dobra. Dobra, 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 daj popalionkę, daj popalionkę.
Chodź szybko, biegniemy, biegniemy, biegniemy po palionkę.
Dawaj popalionkę.
Tylko żeby ten najazd nie był jakiś potężny, bo wy macie żelazne zbroje, a ja sam się nie chcę z tym bić, nie?
No, no, no. A ty masz odpalone nagrywanko?
Nagrywanko jest odpalone, bo dzisiaj reakcja palionki na najazd.
A cześć widzowie, cześć.
No ty wiesz, jak wygląda najazd, ale nie wie, jak wygląda palionka, nie wie, jak wygląda najazd.
Eee. Dobra.
Palionka, dzień dobry, puk puk! Palionka, pali o, palionka.
Halo.
Eee, zaraz, halo, halo, o siemanko, cześć, cześć, cześć,
O, cześć palionka.
Siemano.
ju, co jest? Cześć, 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 witam was.
Cześć palionka. E,
Co was
Może jakiś
dzisiaj...
sprowadza?
buziak na przywitanie, co?
Właśnie, właśnie.
Nie ma opcji, ty jeden spokojny głosem, wychodź do domu, dostajesz żelaznym mieczem ode mnie.
Mm, mm. O kurde.
Nie, dosyć, nie, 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 idź stąd, idź stąd,
Nie.
<laughs>
jesteś
Buziak.
Dobra, palionka, palionka, czy jesteś przygotowana na wielką bitwę, na wielką wojnę?
obrzydliwy, fu. Na co? Jak? Jaka?
Palionka, czy masz zbroję?
Nie, nie jestem, nie jestem, kto, kto, no mam zbroję żelazną, a co?
Masz, to zbieraj szybko, bo będziemy się dzisiaj bić ze złoczyńcami.
Po co, po co mi? Co? Jakimi złoczyńcami? O co ci chodzi?
Dzisiaj będzie najazd, dzisiaj mamy nalot na wioskę, wojna się szykuje, wojna, palionka.
No nie. Nie, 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 czekaj, czekaj.
Dzisiaj jest wojna.
Zaraz, jaka wojna? Ja nie rozumiem tego.
Wojna. No wojna jest,
Dobra.
O co chodzi?
palionka. Będziemy... O kurde, jaki ty masz miecz.
Dobra. Koniec tego.
No.
Koniec tego. Suchar na dziś.
No dobra. O, suchar na dziś, palionka, słuchaj, śmieszny żart.
Dobra.
No.
Co robi skater w toalecie? Szaleje na desce. Badum.
<laughs> Ja nie mogę.
A ja mam, ja mam kolejny, ja też mam żarcik, ja też mam taki żarcik, taki, taki z Minecrafta, bo
Ja nie, ja nie mogę, jakie to było. O Boże, no, dawaj.
Dawaj,
słyszałem od kogoś.
No.
dawaj, dawaj.
Uwaga, co robi Creeper, gdy przyłapie żonę na zdradzie?
Co?
Wybucha!
<laughs> Ale dobre, Palionka!
Ale beka!
Piękne poczucie humoru. Dobra, chodźcie,
Dziękuję, ja dzisiaj
Ej, macie jakieś
idziemy.
słyszałam ten żart.
posiłki? Ej, macie posiłki jakieś, mordeczki?
Mam posiłek, chcesz chlebek?
Masz, trzymaj posiłki, masz posiłki. O kurde, ale jesteś zasypany.
Posiłki! Co robi, co robi kucharz na, w czasie wojny? Wzywa posiłki. Tak jest, let's go.
A, to już, to jest znane, to jest znane nam, czekajcie, muszę sobie...
Taki tam żarcik.
O kurde, ale teraz przesadziłem z czankami, ale będą lagi. Dobra, muszę zostać przy tym, co było.
Nie powiem ci, jakie lagi, o co ci chodzi. Zaraz, czy, czy my się bijemy, bo już nie wiem, bo już się przygotowałam, tutaj ładnie wszystko zrobiłam, ale nie, nie wiem.
Palionka! No idziemy, patrz, Palionka, czy widzisz tą taką, tak, tego grzybka na tej górze tam, widzisz?
Jaki grzyb? O, widzę tego grzyba.
Ten grzyb, grzybek, tam, widzisz to?
Ej, ej, przypomniał mi się tak durny żart.
No widzę.
<laughs> Dobra, bo zapomnisz, dawaj, bo zapomnisz go.
Jaki?
Jak się nazywa człowiek, który straszy dynię? Budyń.
<laughs> A, budyń! Ja nie, co tu robi ten... Ja nie wytrzymam.
Fajniutkie, ale fajne żarci.
A, <laughs> nie mogę. Widzowie, napiszcie, jak wam się podobają żarty Dave'a. Napiszcie, czemu tu są wszędzie owce poza? Nie można tak być.
O.
Ja nie wiem, co się stało z tymi owieczkami.
Nie wiem, ktoś je
A właśnie, trzeba je zabić, no.
Nieważne.
wypuścił, ktoś je wypuścił. O kurde.
Co to ma być? Kto to zrobił?
Jakiś zły człowiek.
Co to ma być? Co to ma... O!
Płynę.
O, rybka.
Chodźcie.
Karpik. Nie, to nie jest karpik.
Chodźcie.
Pierwszą rybę zabiłem w swoim życiu.
I jak my tam, kurde, wejdziemy zaś po tej górze stromej, no.
No nie! Daj mi jakiś bloczek, żabka z zezem.
No, trzeba jakoś... Ej, nie mam żadnego dirta!
Masz.
Żabka z zezem?
Masz.
Proszę, dziękuję.
Trzymaj.
Dobra, ja mam plan.
Za buziaka. Mm.
<laughs> Nie!
O, kurde.
Palionka, nie!
Nigdy nie dostanę, no. Nigdy nie dostanę.
Ja nie mogę, ja jak ja słyszę o buziaka od tego,
Całusa.
Chodźcie.
tego, tego, to się naprawdę źle dzieje.
Ej, trzeba tędy, tędy, chodźcie, chodźcie, chodźcie za mną.
Ja chcę całusa.
Trzeba tędy, bo
Idę.
Się nie, o, widzę cię, Palion.
tam nie wejdziemy, to jest zbyt stromo.
Proszę, nie zostawiaj mnie w tym lesie z tą szaloną żabą, która chce mnie tutaj, nie wiem co
Widzicie mnie? Chodź.
<laughs>
zrobić.
<laughs> Chodźcie, chodźcie,
Bardzo brzydkie rzeczy.
Nic nie chcę.
chodźcie tutaj. A tu jesteś, Palionka, chodź.
Nic nie chcę.
Idziemy.
Halo? Halo?
Chodźcie za mną, podążajcie. Dzisiaj wojna będzie. Dzisiaj wojna będzie.
A...
A kto z nami nie przeżyje?
A kto z nami nie uderzy, e, zamieni się w żabę.
W żmije.
Albo brzmi. <laughs> Parę palionka.
<laughs> Żmija pasowało.
Przestań mnie bić po pupie, ty jeden.
Chodźcie, chodźcie.
<laughs>
<laughs> O kurde, Dave, Dave, to,
On mnie bije po pupie!
Nieprawda, ale to jest...
to za daleko już podchodzi.
Ej, ale to są oskarżenia, ale to są
Nie.
To już...
oskarżenia, które są nieprawdziwe. Ja się czuję poszkodowany w tym momencie.
<laughs> To już, to już źle brzmi, Dave, nie rób tak.
No nie, no. No dobra, no.
Ale ja, ale ja nic nie zrobiłem. To jest...
O, ale tu jest piękna polana, patrzcie, idziemy. Idziemy,
Poka.
Wow.
idziemy.
Poka polanę.
Idziemy, ale tu dawno nie byłem, a tu jest ten piękny widok.
O. A ja jak się, to jak się, jak się, jak się atakuje tych pillagersów?
<gasps> A tu jest ten, patrz. No, bijesz mieczem, nie? Albo łukiem, jak masz.
No, trzeba, a, trzeba im wypowiedzieć wojnę po prostu, tak?
Tak, wypowiedzieć wojnę, w sensie oni ci wypowiadają w sumie od razu.
A.
Nie, czekajcie, my mamy sojusz, nie bijcie
Ej, gdzie oni są? Czemu nikogo nie ma?
Tak.
ich.
Czemu nikogo...
Trzeba go trzeba załatwić.
Czekajcie, czekajcie. Ale...
Okej, słuchajcie, frajerzy w tej budce, gdzie...
Czemu nikogo nie ma?
Y, halo?
Co w środku?
Ej, co się stało?
Halo?
Słyszałem takie, ha?
Ej, to nie jest...
Czy ktoś tutaj był?
Halo?
Dawaj na górę. Są tu na pewno.
O nie!
Ej, ej, słyszę!
No, są, u góry.
O, słyszę, ja też!
Jest, ale jeden.
Daj go.
A, dawaj go!
Bo oni, oni się tu respią, nie?
Co się dzieje? No właśnie.
Butelka, kusza, ale, ale weźcie to żelazo, mi niepotrzebne.
O, żelazo. Jest.
Ale beznadziejne itemy. <gasps> Golem tu jest! O, następny, ale spadłem.
Trzeba go wypuścić szybko, gdzie jest golem?
Patrz. Ej, tego golema, ja mam smycz, nie, nie wypuszczajcie go jeszcze, ja mam smycz.
Ej, nie zginie się jak się spadnie?
O, tu są te.
O nie!
Znaczy, nie wiem, no ja, ja mi wzięło, mi wzięło półtorej serca, półtorej serca mi wzięło.
No dobra. Dobra.
Są dynie, są tu skrzynie?
Żyje.
Naprawdę są tylko dynie?
Pillagers.
Dynie, skrzynie.
Boże. Dynie, skrzynie, rymy, rymy.
Ale beznadziejna miejscowa.
Ej, patrzcie, ej, co tam jest?
Kurde, myślałem... Trzeba ich...
Ej, na dachu jest Pillagers!
O ty...
O, trzeba czekać, aż się zrespi z tym, z taką fla...
O nie!
z banerem.
Taką, taką sztandarem,
Z...
Sztandarem!
Tak, tak,
sztandarem, no.
A weźcie zbierzemy może te...
sztandar, bardzo ładnie nazwany.
O, weźmy te sztandary do domu, co może do
Weźcie sobie
Nie.
Palionowa?
sianko, albo to zostawmy. Sztandary?
Weźmy je!
Nie.
Sztandary!
A, trzyma, we, weźmy w sumie, no, można zabrać.
Chodźcie! Chodźcie! Czekaj, ja zrzucam!
Tylko...
Chwila, weźcie, ja tutaj, ty żaba!
Zrzucasz, ty jesteś...
Ty, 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 ty żabo najgorsza! Nie rób mi, przestań! Ała! Ała, nie rób, o ty, dobra, chcesz śmierć tej wojny?
A gdzie...
Dobra, a masz!
<laughs> Nie, czemu się...
Trafiłem.
<laughs> Oni się biją, widzowie.
S.
Gdzie tu jest?
Nie, to
Ej, ale ona jest słaba.
O, o.
pomóż mi! Ała, ej,
<laughs> Dawaj, ja
Myk.
zginę zaraz, mam dwa serduszka!
będę łapać, ja będę łapać, ja będę łapać.
Myk. Masz, o, ten spadł.
Łapię? Łapałem.
Są jeszcze jakieś? Są, ich jest dużo.
Kurde. Ała! Ej,
Ha!
Myk.
aha, dobra, myślałem, że to ktoś inny.
Złap moją strzałę!
<laughs>
<laughs>
Aha. Odwal.
Palionka, co ty się bawisz w jakąś wojowniczkę? Dobra, widzowie, poczekamy aż...
No co ja już zaczynam?
O, następni zrespili się. Jazda w nich.
O wy najgorsi!
Gdzie? A!
Tutaj, tylko nie ma, nie ma ten, ci, tych z flagą jeszcze.
Nie ma sztandarów, trzeba strzelać!
No, trzeba poczekać, aż będzie gość z flagą.
Czekać!
Widzowie, poczekamy, aż będą ci z flagą i, i lecimy na najazd.
Kurde, ale damy radę? O. Łapię.
Ej, zrespił się, panowie!
Wolę.
Czemu ich jest tu trzech? Trzech jest. Czekaj,
Kurde!
Co jest? Jest sztandarowiec!
dajcie, zabijam go, zabijam. Mam!
Dawaj.
Mam!
Zabiłeś?
Tak, tak. Dobra, a
Oj, sorry.
Ja też biję. O, pięknie!
Palionka strzela z góry.
Strzelam, strzelam, dobra, jestem tutaj.
Mam, mam złego omena.
Wracamy do wioski, tak?
Mam złego omena, no.
Szybko, już jest noc! Nie,
Tylko ten najazd będzie ultra...
Ej, uwolnijmy golema!
Ej, nie chcemy tego najazdu zrobić mocniejszego, czy taki słaby?
Słabe chyba.
nie, na razie pierwszy taki zrobię. O nie, sza!
Czyli pierwszy, o kurde, nie, nie spaliśmy.
Sza przyszła!
Ale nie mam smyczy, nie weźmiemy go, po niego trzeba przyjść.
No dobra, no to...
Zamknijcie go na razie.
No.
Nie, zostawcie go, nawet na wolności go trzeba.
Niech jest na wolności. Albo dobra, walić go.
Nie, zamknijcie, bo potem, potem go, potem go nie znajdziemy, potem go nie znajdziemy.
No dobra.
Uspokój się, kobieto. Dobra.
E, macie wodę? Patrz, robię wiaderko, robię wiadro.
Wody! Ja mam, ja, ja nie mam nic, no.
Battle Flip Challenge?
Patrz.
Bottle Flip Challenge?
Myk.
Wow, dobry jesteś.
Wow!
No, no.
Panie, jaki ty jesteś super!
Dobra, gramy, a gramy w, gramy w test na przyjaciela.
A! Dobra.
Dobra, rozlej wodę mi.
Gdzie ty jesteś?
Co jest? To jest dla przyjaciela.
No, skoczyć. To jest test na przyjaciela.
Nie skacz. No nie, nie, nie no przestań!
No jaki typ!
No, no nie, no
Ha, ha, nie no, przepraszam.
Mam pół
Ja
palionka!
serca, mam pół serca.
musiałam, ale, ale ty rozumiesz, panie,
Ma...
Palionka.
ale, ale słuchaj, przepraszam, ja musiałam to zrobić, ale on mnie w pupę klepnął, no to było za to.
Ale ty jesteś zła, nie, jesteś zła, nie, nie, nie. No ale nie, to jest w ogóle nieprawda.
No dobra, w sumie jak w pupę cię klepną, to okej.
No właśnie, no.
Ale to jest nieprawda w ogóle.
<laughs> To za to może być.
Ale to jest nieprawda.
Ja, jak ty byś, palion, dostał w pupę, to też byś pewnie był zły, nie?
<laughs> Ale mamy strzał w sobie.
Nie, on byłby zadowolony. Ale kurde, ale to...
A nie, ja nie mam, ha, ja nie mam.
<laughs>
O, chodźcie, chodźcie, chodźcie. <laughs> Co wy teraz powiedzieliście śmiesznego, bo nawet...
Ale, ale mnie to denerwuje, bo, bo dostaję, dostaję obelgi za coś, czego nie zrobiłem, no halo.
No, no jak nie, no dobra.
No nie, no nie było tak, no.
Okej, zrobimy sojusz, David, przepraszam.
Sojusz?
Dobra, no ja też przepraszam, przepraszam, palionka, przepraszam.
Ej, bo będzie, będzie najazd chyba jak pójdę tu, nie?
Przepraszam.
Aj!
Co ci jest?
Uwaga, mam złego omena, uwaga, to są osadnicy. Będzie najazd.
Bad omen, bad omen.
Uwaga.
Ja, ja idę sobie...
Jest najazd!
Szybko do łóżka, do łóżka,
O nie, jest!
Najazd!
chodźcie do łóżka, chodźcie do łóżka.
Right!
Najazd.
Right, idziemy spać?
Palionka, będziesz pierwszy raz na najeździe. Wiesz, co tu się dzieje?
Idziemy spać, idziemy spać, noc.
Ja, dobra, chodźcie szybko spać, chodźcie szybko spać.
Są z... Dobra, dobra, dobra. Śpię.
Dawać, dawać. Ja
Śpię.
Dobra, dobra, ja też śpię.
też śpię.
W ogóle da się spać podczas tego najazdu?
Śpię, śpię. Śpię.
Da się!
Da się, da się.
Da się.
O, super, super, super. Dobra.
Dobra, musimy ich wszystkich. Gdzie oni są?
O
Nie wiem.
Uwaga!
kurde, jaki głos to był.
Musicie szukać, szukać.
Idą.
Jest, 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 jest. Zabijamy ich wszystkich. O, emerald wypadł.
Został?
O, przepraszam, Deyv!
Kurde.
Spoko, nie ma problemu.
To jest, no, jest, to jest najsłabszy, to jest najsłabszy najazd jak coś, nie? To jest, to jest bardzo... Palionka, to są ci źli, jak ich widzisz, zabijasz. Już ich widziałaś wcześniej.
No właśnie widzę, oni chcą mnie zniszczyć,
Ale oni...
Ej.
zaatakować.
Oni robią nalot na wioskę właśnie teraz.
O.
Tak?
O kurde, villagersy mi się mylią.
Osadnicy są przestraszeni. Nasi mieszkańcy są przestraszeni.
A gdzie jest ten villager? Chwila, musimy bronić villagerów.
Biega wokół domku, <laughs> patrz.
O nie! Szybko schowaj się!
O nie, uciekają.
Schowaj!
Jak jest trąba, to uciekają.
Bau!
Idą z tej strony, z tej strony. Uwaga, uwaga.
Tutaj, od, od domku!
O, z nich emeraldy lecą, trzeba ich zabijać.
Ja robię sobie posiłek jak co.
O ty, ty jeden żaba, pomóż nam no! Ja nie
No już, no,
Dobra.
mogę.
robiłem sobie posiłek, no Jezus.
Myk, myk, myk.
Budzi się, chłopaki.
Gdzie tu jest jeszcze jeden?
Znaczy, sorry dziewczyno.
Nie, nie, nie pozwólcie im dojść do, do wioski.
Ja nie potrafię się przyzwyczaić, że mamy kobietę w naszym składzie, no.
O, przepraszam, Deyv, przepraszam cię.
<laughs>
No spoko, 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 to mnie wcale nie boli, bo jestem mocny.
No.
Kobieta w naszym składzie. Kobieta.
Kobieta, pani.
Kobieta. Dobra.
Och, dzień dobry, dziękuję, jak mi miło. I ostatni
Dziewczynka.
Dobra.
ziomek został, ej, co jest? Szybko, musimy go zniszczyć. Jeden remaining, pisze.
Ostatni? A gdzie? Kurde, jak, jak, jak on się gdzieś
Riders Remaining.
Remaining.
przemycił i on zabije nam villagerów, to ja nie wiem.
Remaining. Nie ma go.
Szukajcie ich, szukajcie.
Został jeden, jeden zły człowiek tutaj.
Pilnujcie, pilnujcie też osadników.
A może jest na farmie? Nie.
<gasps> Tak, na trzech jest na farmie przecież u nas villagerów, oni zostaną zniszczeni.
Jest?
Nie ma, nie, nie widzę go, nie ma.
Nie wiem.
A może on, on gdzieś się zbugował, on gdzieś się zbugował.
Czekaj, ja idę, idę go znaleźć. Tylko go trzeba znaleźć, bo nie, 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 nie wygramy i, i wtedy. A nie może być tu żadnego złego gościa.
No halo, pillagerzy najgorszy!
Kurde, on się gdzieś na pewno zblokował, mi się wydaje.
Kurde, gdzie on jest?
Gdzie ty jesteś?
O, o, czekaj!
Halo?
Widzę go!
Gdzie go znalazłeś?
Zblokował się!
Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie?
W jakiejś, jakiejś dziurze.
Padł do studni.
Dobra, mam go, mam go.
A.
Jedzie kolejny najazd? Ja, on, on, ja myślałem, że on będzie krótki.
No ja też.
Kurde, ale potężny najazd, dobra.
To jest chyba, to jest chyba ostatni.
Ale damy sobie radę, na luzie.
A
Ej, ale nie
Ty dawaj diamentową
co jak będzie ten troll?
przyjdzie! Ej, a będzie dewastator?
zbroję.
Będzie dewastator?
No nie wiem właśnie, nie wiem jak jest kolejny raz ten. Może...
To jest dewastator.
Jest dewastator!
O ja!
Uważaj, Palionka, schowaj się do domku, my z Dave'em poradzimy sobie.
Ale słodziutki ten, jednorożec.
Palionka, Palionka, uciekaj!
To nie jest jednorożec, to jest dewastator.
To jest dewastator, Palionka, czekajcie, zabijmy tych normalnych. Gdzie? Pal... Nie, to na Dave'a się rzucił.
Szybko,
O kurde, on mnie nie...
Dobra, zabity, zabity.
Jest!
jest,
Siodło mamy!
Ja nie mogę. Dewastator, jest!
Siodło jest! Teraz villagerzy, patrzcie.
Hero of the village!
Hero of the village.
Chodźcie, chodźcie. Villagerzy teraz mają przeceny. Gdzie są villagerzy?
Taniość, tanie ceny, Niskie ceny,
Tanie, niskie ceny.
Tam są.
tanie raty.
Czemu oni nie mają żadnych tych?
Halo?
Pa,
Wow, ja
Nie mają, Boże, jakie beznadziejne itemy!
fajerwerką strzela.
Co to jest?
No ja wiem, bo trzeba ich, trzeba kupić u nich, żeby coś było lepszego.
Ale syf.
Emeraldy. Dobra, kupuję, trudno, wydaję te dwa emeraldy.
Ja też, ja też, ja też. Wydajcie, wydajcie
Dwie
What a deal.
wszyscy emeraldy.
łopaty, wy, wydajcie wszystkie emeraldy, jakie macie. Nie wiem, czy ja mam jakieś.
Ja nie mam żadnego.
Ja idę sprawdzić.
Tak, kupiłem łopatę, to jest najgorszy biznes w moim życiu.
<laughs> A ja też kupiłem. Ale nie mam, nie mam w ogóle emeraldów, kurde.
O nie, musimy zrobić farmę emeraldów.
No, trzeba zrobić, bo inaczej to będzie, gdzieś będzie problem.
O, no, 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 to prawda.
No dobra, Palionka, jak ci się podobał najazd? Byłaś przestraszona, czy nie, niezwyciężona?
Ale czekaj, ty to, ty to widziałeś, Palion? Co tu się stało?
Co?
O, on
No.
Właśnie ja nie, bo ktoś, ktoś strzelił w palionkę, ktoś strzelił w palionkę.
mnie, on mnie strzał. Nie strzałem, to mnie strzeliłeś ty tutaj, no dobra.
On...
<laughs> Ktoś strzelił, to nie byłem ja.
Chcemy być, prawda? Nie, bo ja generalnie chcę mieć sojusz ze wszystkimi, żeby te palionowo fajnie było, więc ja wybaczam wszystkim.
No. Mhm.
Fajnie było. Dobrze, że miałeś taką diamentową zbroję, Palion, bo gdyby nie ty...
Tam jest owca. Nie, Dave, nie w ciebie, w owcę, nie w ciebie.
Ej! Dobrze, dobrze!
Mam, kurde, dwa serduszka,
<laughs>
Ja też, ja też się zaraz
powaliło cię,
Ja, ja,
pomylę.
człowieku?
ja ci dużo biję tym łukiem, bo ja mam niezniszczalność na cztery.
Ja w zieloną owcę zaraz trafiam. Ej, Palion, widzisz tą zieloną owcę?
Co?
To jest zielona owca chyba.
Gdzie? Dawaj, dawaj, strzelamy w Dave'a, palionka!
Nie, nie,
Palionka!
Owieczka, owieczka, uwaga, ping!
nie, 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 nie rób we mnie nic, kurde.
Uwaga, ping!
Jest! Rozsypał się, rozsypał się.
Nie!
Posypał się! No ja nie mogę.
Rozsypał się.
No dobrze mu tak.
Dobra, tym miłym akcentem <laughs> będziemy kończyć ten odcinek.
Bardzo miłe, bardzo miłe. Nie odzywam się do was. Nie odzywam się do was.
<laughs> Dave, prześpisz się, przejdzie ci, będzie, będziesz naprawdę...
Nie odzywam się do was. Spadaj.
<laughs> Widzowie, strzelajcie łapy do góry, subskrybujcie kanał, widzimy się w następnych
Nie odzywam się do was.
Tak, tak, proszę.
odcinkach już jutro, bo się codziennie są filmy. Trzymajcie się, cześć, do zobaczonka i na razie.